Witam was, witam. Dzisiaj wam pokażę, jak coś takiego po prostu zrobić. Że tak się tutaj będzie wbijać wam level po prostu. To zobaczcie, czy, no, z mojego jednego odcinka ja po prostu tam, no, czym tam pokonać smoka jednym uderzeniem, coś takiego, będę mieć tego skina na zawsze, który teraz mam, no i dobrze. Wam teraz pokażę, jak to zrobić. E, może i szybki, ale dobra. Ja po prostu musicie mieć takie coś, kamieni, kamie, kamieni szliferski, no i coś takiego musicie mieć, mieć tam przy własnym mierze, znacie kodę z tamtego odcinka, tak robicie, tak, no i z tego wam później wylatuje level. Dokładnie to się robi tak. Opsa. Tak, macie, tak jest. I leci wam level ten bez przerwy. Ja kiedyś się bawiłem, że uciekałem przed tym levelem. No ale o, oczywiście wiecie, że jak on się, się tam przystał, to było kiedy miałem siedem lat. I no po prostu patrzcie, jak, który mam level. Niedługo będzie tysiąc, więc zaczekajmy sobie chwilkę. Nic nie robiąc. Czekamy, czekamy jeszcze tylko po trzydzieści będzie. dwadzieścia. dziesięć i będzie tysiąc. Bęk! Dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Do zobaczenia, pa! Mm. Czemu nie działa?